Zadanie z tematu pierwsza prędkość kosmiczna. Ale tutaj mamy zadanie z satelitą geostacjonarnym. Jaki to jest satelita geostacjonarny? To jest taki, który, którego okres obiegu dookoła Ziemi jest taki sam jak okres obiegu Ziemi dookoła własnej osi. Ponieważ okres obiegu Ziemi to jest w przybliżeniu dwadzieścia cztery godziny, więc taki sam okres obiegu jest też tego satelity. Więc gdybyśmy go z Ziemi, z powierzchni Ziemi widzieli, to byśmy mieli takie wrażenie, jakby on był cały czas w tym samym miejscu, ten satelita, ponieważ tak jak się obraca Ziemia, to z tą samą prędkością kątową e, też przemieszcza się po tym torze, po tej swojej orbicie e, ten satelita. Orbita jest to tor ruchu tego satelity, czyli właśnie okrąg, po którym on się tutaj porusza, więc orbita e, to tutaj jest e, ta linia przerywana. I mamy takie zadanie o takim, o takiej treści, że satelita geostacjonarny porusza się wokół Ziemi z szybkością trzy i osiem setnych kilometra na sekundę. Okres obiegu Ziemi wokół własnej osi to jest dwadzieścia trzy godziny i pięćdziesiąt sześć minut. I mamy obliczyć promień orbity satelity stacjonarnego, czyli właśnie promień tego okręgu, po którym on tu się porusza. I wynik mamy podać z dokładnością do tysiąca kilometrów. Więc tutaj y, trzeba sobie odświeżyć wzór z klasy pierwszej na prędkość w ruchu po okręgu. Prędkość w ruchu po okręgu możemy policzyć ze wzoru, że to jest dwa pi r podzielić na okres. Więc tutaj r no to jest promień okręgu, po którym porusza się ciało, a nasz satelita porusza się właśnie po orbicie o promieniu r, więc możemy sobie zapisać ten wzór na prędkość tego satelity. Promień orbity sobie wyciągamy, przekształcając ten wzór. No i patrzymy, co potrzebujemy, żeby mieć promień orbity. Yy, czyli prędkość tego satelity, no to to mamy. Okres też mamy, tylko tu zamieniamy sobie na sekundę. Yy, I dwa pi, no to jest stała. Więc podstawiamy dane, obliczamy i wychodzi nam taki wynik. Jeżeli mamy zaokrąglić do tysiąca kilometrów, no to to będzie czterdzieści dwa tysiące kilometrów. I zapisując jeszcze wynik notacji wykładniczej, to wyjdzie nam cztery i dwie dziesiąte razy dziesięć do czwartej kilometra.